Choć język HTML jest zdecydowanie podstawowym narzędziem do pracy nad stronami www, to w dzisiejszych czasach rzadko używa się czystego języka HTML, a często w ogóle się do niego bezpośrednio nie odnosi. Jeżeli chodzi o pewne takie rozszerzenie możliwości HTML-a, to istnieją tak zwane Cascade Style Sheets, które w skrócie CSS, które dodają pewne możliwości związane z definiowaniem elementów, czy to kolorystycznych, czy związanych z formatowaniem tekstu na stronach www. Oprócz tego najczęściej stosuje się tak zwane strony dynamiczne, które wchodzą w interakcję z użytkownikiem i do tego wykorzystuje się języka PHP. Oczywiście wiele elementów działa również przy użyciu języka programowania, który nazywa się JavaScript. Ale jedną z najczęstszych opcji, szczególnie wśród osób, które nie zajmują się programowaniem, jest wykorzystanie tak zwanych systemów CMS, czyli Content Management Systems. Pozwalają one na edytowanie stron internetowych przy użyciu innego podejścia, mianowicie dzieli się całość na dwie części, z grubsza mówiąc, tak zwany front-end, gdzie znajdują się informacje dostępne dla osób używających przeglądarki po to, żeby sprawdzić daną stronę internetową, i back-end, który jest systemem właśnie zarządzającym treścią, którą umieszczamy tutaj. I zarządzamy tą treścią często przy użyciu mini edytorów, które wyglądają jak podstawowa wersja na przykład edytora Word. I mamy tam listę stron, wpisów, komentarzy, które edytujemy w podobny sposób, dodając intuicyjny bardziej sposób grafikę. I to jest wszystko zamieniane przez ten system, którego używamy. Najczęstsze takie systemy to WordPress i Joomla. Istnieje jeszcze sporo innych, ale te dwa przychodzą mi teraz do głowy. Minusem takiego podejścia jest to, że żeby to wszystko zainstalować, należy mieć nieco więcej wiedzy, jeżeli chodzi o to, jak działają strony internetowe, w tym jak używany jest język PHP, bo tam w zasadzie wszystko jest związane z językiem PHP i z tak zwanymi bazami danych. Oczywiście różne serwisy ułatwiają te sprawy zwykłym użytkownikom i samo zainstalowanie takich, nazwijmy to, programów do obsługi stron internetowych nie jest trudne, ale dodatkowe elementy, na które trzeba tam zwrócić uwagę, mogą być kłopotliwe. Ale jeżeli mamy już coś takiego zainstalowanego, jest to dosyć intuicyjne w obsłudze. I teraz można ominąć te problemy, o których wspominałem, i wykorzystać pewne takie podstawowe narzędzia, które też dają nam do dyspozycji jakąś wersję systemu do zarządzania treścią internetową, a nie wymagają od nas ani posiadania domeny, ani posiadania miejsca na serwerze, ani znajomości tego, jak działa chociaż w zarysie PHP czy jakieś bazy danych. I mam tutaj na myśli na przykład tworzenie blogów internetowych, które działają właśnie w taki sposób. I jednym z takich serwisów jest blogger.com. Tutaj wystarczy kliknąć na utwórz, na tej stronie startowej wystarczy kliknąć na utwórz bloga. Wówczas po podaniu adresu internetowego dostaniemy opcję założenia właśnie naszego bloga i ja tutaj już przeszedłem przez ten pierwszy etap i powiedzmy, że chciałbym mieć bloga testowego o takiej nazwie. Tutaj nam serwis proponuje rozszerzenie automatyczne, tak, no my zgadzamy się na te wszystkie podstawowe opcje. Tutaj możemy sobie wpisać początek tego adresu. Proszę bardzo. Po kilku próbach udało mi się znaleźć jakąś nazwę, którą mogę wykorzystać. Mamy podstawowe pytania. To już jest chyba ostatnie zresztą. Poczekajmy, co się stanie. Proszę bardzo. Jesteśmy teraz po stronie tego backendu, gdzie mamy dostęp do naszych tutaj postów, tak, bo to jest blog i w zasadzie stron internetowych. Chociaż nie, tutaj posty czyli wpisy i strony są podzielone, więc tutaj mamy dostęp do stron. Zobaczmy, jak to działa. Tu mamy opcję, żeby stworzyć stronę. I proszę bardzo, tutaj mamy taki mini edytor, właśnie taki, o którym mówiłem, który pozwala nam na umieszczenie linków, grafiki, pogrubienie tekstu, sformatowanie go na różne sposoby. Więc jest to dużo bardziej intuicyjne i nie musimy się przejmować tymi kwestiami technicznymi. No powiedzmy, że robimy to w ten sposób. I teraz muszę odnaleźć tylko jeszcze sposób na to, żeby przejść do mojego wpisu. O, tutaj mamy opcję podglądu. Wpis testowy. Teraz zawsze trzeba się zorientować, w jaki sposób można zobaczyć dany blog.
To zaraz spróbuję zrobić w następnym nagraniu.